Witam kolejny raz w kolejnym filmiku. Dzisiaj takie cudo. Jest to opornik wzorcowy 10 kiloomowy, albo jak to woli, rezystor wzorcowy 10 kiloomów. Ja tutaj spojrzę, to w kamerze dobrze widać, ok. Bo nie widzę ekranika w kamerze, to nie wiem, czy z kadru nie wychodzę. Jest to po prostu rezystor, który daje nam pewną gwarancję oporności, w tym przypadku 10 kiloomów. Klasa dokładności to jest 2 setne, 0,02. Mamy 4 zaciski i otworek tajemniczy. Ten otworek służy do pomiaru temperatury wnętrza rezystora. Tak mi się wydaje bynajmniej, że będzie tu się umieszcza termometr. Bo taki rezystor musi być w temperaturze określonej jako wzorzec. O tak jest przyjęte, że temperatura odniesienia taka wzorcowa to jest 23 stopnie Celsjusza. Mamy 4 zaciski. Jego moc w powietrzu, czyli ta w tej chwili to jest 1 W, a w kąpieli, czyli zanurzony w oleju, żeby był chłodzony i utrzymywana temperatura jego stabilna, te 23 stopnie Celsjusza, to są 3 waty. Dlaczego ma 4 zaciski? Ano do pomiaru metodą Kelvina. Ja tu spojrzę do kamery, czy to widać. Widać. Ja może go tak przybliżę, żeby można było parametry zobaczyć. O. I postawimy go w ten sposób, żeby po prostu można było... O. Jest. No ja go nie otwieram, no bo on jest zablombowany, ma 3 blomby. Gdybyśmy go otworzyli, tam w środku byłaby taka szpulka z drutem oporowym. Ten drut oporowy jest wykonany, jeśli dobrze wymówię tą nazwę, z manganianinu. Taka trudna nazwa do wymówienia. Jest to stop manganinowy. On ma tą zaletę, że jest drutem oporowym, materiałem oporowym, ale jego oporność jest w miarę stabilna w temperaturze.
No z czego ten stop jest, to nie wiem, nie wnikałem w to po prostu. I mówię, tu będzie szpulka i tam będzie nawinięty drut oporowy. Między tym a tym jest połączenie i po środku mniej więcej będzie przylutowany drucik. I tak samo tutaj będzie połączenie i będzie przylutowany drucik. To jest do pomiaru metodą Kelvina, ewentualnie do pomiaru metodą techniczną, bo te zaciski to są zaciski prądowe, a te zaciski są napięciowe. Jeśli byśmy mieli trzy przyrządy, zasilacz wysokostabilny, amperomierz wysokiej dokładności i woltomierz wysokiej dokładności, to tutaj podpinamy zasilanie, no podpinamy zasilacz, odpływ do amperomierza i do zasilacza i mierzymy prąd. Znając prąd w obwodzie, tutaj mierzymy tylko napięcie, spadek napięcia na rezystorze. Mając prąd, mając rezystancję, mając napięcie, możemy wyliczyć rezystancję metodą techniczną. No oczywiście taka metoda będzie obarczona błędami przyrządów pomiarowych. Ja tak dokonałem pomiaru, to mi zginęły 4 ohmy. Ponad 4 ohmy mi zginęły, bo nie uwzględniałem po prostu wygrzania mierników. Mierniki były niewygrzane. Ja tylko tak na próbę zrobiłem sobie. Mierniki były niewygrzane. Dodatkowo po prostu błędy pomiarowe mierników, woltomierza, amperomierza i mamy po prostu duży błąd pomiarowy. Ale mierząc metodą czteroprzewodową oporność, to wyszło mi, że brakuje 1,3 ohma do szczęścia, czyli do 10 kiloomów. 1,3 ohma. 1 ohm 30. To jest rezystor 10-kiloomowy. Są rezystory 1-kiloomowe, 100-ohmowe, 10-ohmowe, 1-ohmowe. No i takie po prostu już abstrakcyjne oporności to jest 1 dziesiąta, 1 setna, 1 tysięczna ohma. W tych ostatnich rezystorach, co wymieniłem, tam nie ma drutu oporowego, tylko tam są blachy. Między tym a tym jest blacha po prostu, albo zestaw blaszek manganinowych, jeśli dobrze wymawiam. Tak samo mają zaciski, tylko te zaciski są bardziej masywne.
Żeby przepuścić duży prąd. I co by tu powiedzieć? Bardzo ciekawa jest kalibracja tych rezystorów. 1/10, 1/100, 1/1000 ohma. Bo te blaszki, które tam w środku się znajdują, one są delikatnie piłowane pilnikiem. Ja tutaj spojrzę do kamery, czy nadal w kadrze jestem. Tak, jestem w kadrze. Są piłowane delikatnie pilnikiem w określonej temperaturze. To jest podłączony z pewnością mostek Thompsona. Czteroprzewodowo jest pomiar rezystancji. No bo mostek Thompsona służy do pomiaru abstrakcyjnie małych rezystancji. Dla niego ohm to jest taki już po prostu przerost formy nad treścią. On lubi poniżej ohma mierzyć. Dziesiąte, setne ohma. Tysięczne części ohma. I te blaszki są po prostu delikatnie piłowane pilnikiem. Po prostu chodzi o zmianę przekroju po prostu przewodnika. Jeśli taka blaszka jest popiłowana pilnikiem, to jest oczywiście zmniejszony przekrój, tam o ile jest tam 1-2 mm. Jest dostosowana rezystancja do wzorca. To się odbywa w określonej temperaturze z pewnością. Pilnik iglak i tyle. Jak ktoś powiedzmy rozkręcał multimetr cyfrowy, czy nawet analogowy, tam jest na przykład bocznik, tak samo wykonany z z manganinianu prawdopodobnie, i on jest na przykład albo jest opiłowany, albo jest kropelka cyny dana, tak żeby po prostu uzyskać tą rezystancję wymaganą dla bocznika. Dla przykładu na w miernikach UM 112 tam bocznik jest nawinięty na rurce ceramicznej i jest spiłowany pilnikiem. Zwoje są spiłowane pilnikiem do określonej rezystancji wymaganej przez specyfikację, no nie specyfikację, tylko po prostu przez, no wymagana rezystancja bocznika jest. I on jest tak po prostu spiłowany, jest skalibrowany do danej rezystancji. Tak jak powiedziałem, tutaj się prawdopodobnie termometr umieszczało. No w tej chwili z termometru się nie stosuje, tylko czujniki elektroniczne temperatury. Kiedyś rtęciowe termometry. No bo to nie jest na przestrzał, że nam na wylot, tylko po prostu do samego spodu dochodzi.
I po prostu mierzyło się temperaturę. To tak powiedziałem 23 stopnie Celsjusza, wtedy się przyjmowało, że jest to wzorzec o dokładności 2 setnych. Klasa dokładności 2 setne. Jeśli dobrze pojmuję, to ten wzorzec może mieć plus minus 2 ohmy. Ma według pomiaru Rohde-Schwarzem metodą czteroprzewodową 1,3 ohma mu brakuje do szczęścia. Ale nie uwzględniam temperatury, bo u mnie są różne temperatury w pomieszczeniu. Jeśli ogrzewam, to jest wyższa, jeśli nie ogrzewam, to jest niższa. Więc po prostu ta temperatura 23 stopnie u mnie nie istnieje jako taka podstawowa odniesienia. Tak jak powiedziałem, zaciski prądowe, napięciowe. Jeśli byśmy podłączali mostek Thompsona, tutaj podłączamy prądowe, tu napięciowe przewody, albo na odwrót, bo one są połączone ze sobą. Tylko po środku ich są dolutowane druty oporowe. Zaś w tych rezystorach tam 1/10, 1/100, 1/1000 to jest blacha, płaskownik i do niego jest dolutowana blacha oporowa albo blaszki oporowe. To jest jedna, mogą być dwie, w zależności jaka jest potrzeba rezystancji. Chyba jednoomowy to już ma nawinięty drut oporowy i w górę to już są druty oporowe nawijane. Ale te abstrakcyjnie małe rezystancje to są po prostu blachy manganinowe w środku. Co jeszcze można powiedzieć? No taki rezystor tam 1/10 ohma to na przykład może być bocznikiem pomiarowym. Można wykorzystać go jako bocznik pomiarowy. Boczniki pomiarowe te są wykonywane z drutu po prostu stopu manganinowego. Mam taki bocznik pomiarowy od 60 do 100 amperów, gdzie jest właśnie tak samo są blaszki między zaciskami z drutu manganinu, znaczy z blachy manganinowej i tam też są delikatnie podpiłowane pilniczkiem. Ja tego opornika kupiłem za psi pieniądz, 31 zł z wysyłką zapłaciłem. Nie ma na nim karteczki wzorcowania, szkoda, bo jakby była, to byłoby fajnie, przyjemnie dla oka, bo byśmy wiedzieli, jaką ma rezystancję właściwą, tą swoją rezystancję docelową, bo tak to mamy 10 kiloohmów, ale mamy klasę dokładności, czyli po prostu może być plus minus 2 ohmy.
A tak byśmy mieli już policzone przez jakiś profesjonalny sprzęt pomiarowy i byśmy mieli już tą świadomość, jaką ma rezystancję. Tu możecie mnie wyśmiać, ale w moim odczuciu taki rezystor im starszy, tym lepszy, bo jest wysezonowany. Ten drut, ta blacha manganinowa jest utleniona, jest wysezonowana tak jak należy po prostu. Ja tak uważam, że im starszy, tym lepszy. Mam dekadę oporową, mam dwie dekady oporowe. Chwilkę muszę kończyć nagranie.